Dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie skorpiony, i zapraszam na czytanie na czerwiec. Na wstępie oczywiście krótka informacja, tradycyjnie, standardowo. Czytanie jest ogólne, więc nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, karty to nie wyrocznia, bierzcie tylko to, co dla Was jest podpowiedzią, poradą, wskazówką. To jest bardzo ważne. Chciałabym Was również poinformować, że wprowadziłam nową usługę, konsultacje telefoniczne. Możecie się do mnie zapisywać, jeżeli potrzebujecie porady, podpowiedzi, wskazówki. Kontakt poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem. Oczywiście robię też od wielu lat czytania prywatne. Kontakt poprzez mail, robię analizy, odpowiedzi na pytania, horoskopy. Także zapraszam serdecznie. A teraz już patrzymy. Skorpiony, czerwiec, jaki będzie dla Was. Jaki? Pozwólcie, że rozłożę karty, wezmę talię dopowiadającą i będę Wam opowiadać. Dobrze, co tutaj karty chcą powiedzieć? Troszeczkę trudnych emocji się mogło gdzieś tam w Was przyblokować, zagnieździć, zatrzymać przez jakiś czas. Możecie mieć, bo w ogóle to na początku to bym powiedziała tak, przyjrzyjcie się swoim myślom, myślokształtom, które gdzieś w głowie są, ale zwróćcie też uwagę na sen, bo może Wam brakować snu, zdrowego snu po prostu. Ta higiena snu jest w jakiś sposób zaburzona. Możecie mieć też lęki i obawy dotyczące Waszej najbliższej przyszłości i spraw zawodowo-finansowych. Może czujecie, że w tym miejscu, w którym jesteście, Wam nie służy. Może chcecie bardzo dużych zmian w swoim życiu. Może chcecie zmienić pracę, co będzie wiązało się z wyprowadzką, przeprowadzką, zmianą, wyjazdem gdzieś dalej. No i czujecie, niektórzy z Was mogą dosłownie czuć, że ten nóż na gardle, że sprawa już takiego nabrała tempa, że trzeba coś w życiu zacząć zmieniać, że nie da rady tak dłużej funkcjonować i żyć. I tutaj no, jest jakiś pośpiech, trudne myśli, to wszystko tyczy się wokół pracy i finansów. Będziecie coś dokonywać, rozwiązywać, dokonywać jakichś zmian. Ja mam wrażenie, że niektórzy z Was mogą nawet, powiedziałabym tutaj, przepraszam, <coughs> przepraszam bardzo, <coughs> ojejku, tak jeszcze mi towarzyszy problem z krtanią, z gardłem już bardzo długo. A może Wam po prostu, moje drogie skorpiony, może macie problem z jakimś podziałem majątku, z jakąś kwestią administracyjną, może z pracodawcą macie problem, może macie problem z jakąś wypłatą zaległości chorobowego, zadośćuczynienia, powypadkowego i tak dalej. Karty tu pokazują. No coś tutaj się dzieje w temacie pieniędzy, pracy i coś tutaj będzie wyjaśniane, coś tutaj będzie rozwiązywane, ale jest Wam ciężko, bo Wasze myśli są trudne.
Tu już dawno mogłyby pewne sprawy się powyjaśniać, tu już dawno mogłyby pewne sprawy się podomykać, ale Wy to wszystko czarno widzicie. Trzeba tutaj zmienić myślenie, bo inaczej będzie ciężko. Mam też takie wrażenie, że niektórzy z Was będą w ogóle zmieniać styl życia. Dietę będziecie wprowadzać, zwracać uwagę na to, co jecie, jak się odżywiacie. Bardzo mocno myślicie o jakimś odejściu z jakiegoś miejsca pracy i pójściu w coś nowe. Bardzo dużo myślicie o finansach i to jest taki chyba u Was najbardziej taki aspekt najważniejszy na czerwiec, przynajmniej tak tutaj mi się pokazuje. Karty mi pokazują, że mimo wszystko otrzymacie to, co powinniście otrzymać, więc nie martwcie się o to. Jeżeli oczekujecie na jakieś finanse, one do Was przyjdą. Jeżeli też potrzebujecie jakiejś pomocy, podpowiedzi, wskazówki, to karty pokazują, że proście, a będzie Wam dane, bo ktoś życzliwy przy Was jest, kto wyciągnie do Was pomocną dłoń. Możecie się gościć, możecie celebrować gdzieś wspólne chwile, otwierajcie się na to, praktykujcie wdzięczność, wychodźcie do ludzi, spotykajcie się, cieszcie się, uśmiechajcie się, bo Wam tego bardzo mocno brakuje. Dla niektórych z Was przychodzi uczucie, ale to nie jest zwykły jakiś tam romans, który może zakończyć się bardzo szybko tylko pożądaniem i idzie ku rozproszeniu. Dla niektórych z Was to jest prawdziwe uczucie, idzie prawdziwy mężczyzna, więc bądźcie uważni, jeżeli oczywiście tego potrzebujecie. Jeżeli jesteście w stałych związkach, w stałych relacjach, to karty pokazują, że dla wielu z Was jest tu polepszenie relacji w związku, polepszenie sytuacji, odnowa tej miłości, tak jakby, no dokładnie, tak jakby odnowi się na nowo miłość między Wami, zaiskrzy między Wami na nowo. Dla niektórych z Was może tutaj będziecie brali ślub, może będziecie właśnie jakieś tu oświadczyny, czemu nie? Czemu nie? Zwróćcie uwagę na wydatki, bo one mogą w bardzo łatwy i szybki sposób być przez Was, no te pieniądze mogą od Was odpływać. Na emocje też zwróćcie uwagę. Albo rodzina, albo jakieś sprawy właśnie rodzinne mogą przysparzać Wam trudnych emocji. Z pewnymi sprawami będzie trzeba się zmierzyć. Może jesteście osobami, które mają trudną sytuację domową, rodzinną, majątkową. No to tutaj karty pokazują, tutaj trzeba sobie coś na poważnie wyjaśnić, bo ktoś funkcjonuje w półprawdach, o czymś ktoś Wam nie mówi. A może to ktoś w Waszym otoczeniu ma jakieś poważne problemy rodzinne, finansowe, majątkowe, a Wy żyjecie w iluzji i Wy nie znacie prawdy, karty pokazują. Tutaj trzeba przeprowadzić jakąś rozmowę, tyczy się to mężczyzny, poważnie podejść do sprawy jakiejś takiej właśnie związanej z testamentem, z dziedziczeniem, z majątkiem, z tym związane sprawy się mi tutaj pokazują.
Dla niektórych z Was faktycznie uczucie, coś tutaj iskrzy. Karty mi też pokazują, że czerwiec to będzie bardzo dobry czas dla Was, żebyście postawili na siebie, na budowanie własnej wartości, na uziemianie się, na przebywanie na łonie natury, żebyście postawili też na korzystanie z medycyny niekonwencjonalnej. Więcej tej medycyny niekonwencjonalnej powinno być wokół Was, więcej ziół, więcej po prostu takiego zatroszczenia się o siebie, więcej Wy potrzebujecie dowitaminizować, dosuplementować organizm. Też tutaj oczywiście nie jestem lekarzem, ale takie informacje tutaj wyszły. Karty mi też pokazują, żebyście zweryfikowali swoje otoczenie, bo są przy Was osoby życzliwe, które o każdej porze dnia i nocy są w stanie Wam pomóc, ale są też osoby nieżyczliwe. Weryfikujcie swoje otoczenie, przyjrzyjcie się właśnie, bo tutaj karty pokazują, że ktoś może Was ściągać energetycznie w dół. Może być też taka sytuacja, że jakaś tajemnica, półprawda, niedopowiedzenie wyjdzie na jaw, coś odkryjecie, coś usłyszycie, o czymś się dowiecie, ale ktoś też może chcieć zwierzyć się Wam z jakiejś swojej najskrytszej tajemnicy. Moi drodzy, co tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o czerwiec? Płyną do Was pieniądze, Wy możecie otrzymać jakieś finanse. Jeżeli Wy oczekujecie na jakieś finanse, darowizny, spłaty, zobowiązania od kogoś na Waszą rzecz, to one do Was idą z sukcesem. Wywalczone, zawalczone, bo się należą. Ja też widzę, że będziecie mieli płynność w wypowiadaniu się, tak jakby ta aparycja, praca mową, rozmowa, komunikowanie się z drugim człowiekiem będzie ważna i to będzie Wam szło naprawdę bardzo dobrze. Będziecie bardzo dobrze rozumieni, Wy też będziecie rozumieć inne osoby. Uważam, że ten miesiąc się pokazuje taki, no tutaj trzeba skupić się na swoich myślach, na swoich emocjach, zadbać o ten sen, bo on tutaj jest kluczowy. Możecie czuć się wyczerpani, przemęczeni i zmęczeni, ale Wam też brakuje jakichś ważnych pierwiastków w organizmie, więc przyjrzyjcie się temu i zadbajcie o sen. I jaka tutaj rada od aniołka dla Was? Przenikliwość. Przenikliwość oznacza umiejętność wyczuwania, co jest dobre, a co złe, wiarę we własne osądy i postępowanie zgodnie z nimi. Przyjrzyj się ludziom oraz sytuacjom w Twoim życiu i odpowiedz na zew płynący z Twego wnętrza. Naucz się rozwijać swoją intuicję. Poproś anioły, by pomogły Ci odróżnić dobro od zła, a one Cię poprowadzą. Poczujesz się bezpieczniejszy, szczęśliwszy, silniejszy i bardziej uporządkowany. Anielska mądrość przypomina Ci, że każdy Że kiedy wykazujesz się przenikliwością, działasz dla dobra wszechświata. Afirmacja: ufam mojej intuicji. Moi drodzy, tyle dla Was ode mnie. Ja Wam życzę cudownego czerwca. Pamiętajcie, że jest to tylko i wyłącznie czytanie kolektywne, czyli tutaj nie wszystko będzie dla każdego z Was. Ja sobie z tego zdaję sprawę, Wy również. Także wszystkiego dobrego. Uściski ślę, pozdrawiam. Pa, pa.